Ziemskie. Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam serdecznie i zapraszam Znaki Ziemskie na czytanie dla Was na styczeń 2022. To jest czytanie dla koziorożców, byków i pann. Więc zaczynamy od koziorożców, kończymy na pannie i co? Zaczynamy czytanie. Pamiętajcie tylko jedno, że to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Mam nadzieję, że zawsze coś dla siebie ktoś weźmie. Więc co? Zaczynamy. Koziorożce. Karty są już potasowane i poproszone o Waszą energię. Ja je jeszcze raz tylko przytasuję i lecimy. Koziorożec. Co u koziorożców? Teraz tak, dla niektórych koziorożców ktoś może być w pułapce, czyli ta pułapka to jest związana z wypadkiem, ale to będzie taka kolizja, nic się nie stanie. Tylko no wiadomo, straty materialne, jeżeli chodzi o naprawę z takich rzeczy, tutaj u niektórych będą miały. I to jest mężczyzna, który, możliwe, że to jest mężczyzna, który po jakiejś awanturze będzie to miał lub twoja partnerka podczas przy jakiejś kłótni, tak? Ktoś w emocjach może zadziałać. Teraz tak, jest jakiś mężczyzna, który budujesz, siedzisz cały czas w domu, budujesz, remontujesz z takich rzeczy. Jest to osoba, która będzie znów możliwe na oddziale, coś jest związane z pulsem, tak? Z serduchem. Dla niektórych tu karta pokazuje, że jest mężczyzna, który jest tylko pierdzący, w ciągu 3 dni do 3 miesięcy taka osoba do Was przyjdzie. Kobiety, jest to pan przygoda. Jeżeli mam mówić, to jest osoba, która nie do końca jest szczera, jest to osoba, która zmienia co chwilę kobiety, tak? Więc możliwe, panowie, że to wy traficie na taką kobietę, która będzie zmieniała no, panów jak rękawiczki lub skarpetki, więc tutaj bym uważała. Teraz tak, wypadki są już spowodowane, dlatego że ktoś się bardzo często przemieszcza, codziennie po parę razy. Ja bym tutaj możliwy czas odpocząć, czas wziąć sobie na wstrzymanie, tak? Organizm musi troszeczkę odpocząć. Tutaj jest pokazane. Teraz tak, dodatkowe pieniądze idą, to jest raz. Jeżeli dodatkowa praca, to na początku odpocznij, dopiero działaj. Jeżeli jest osoba, która Wam wypłaca, czyli szef, jakaś firma z takich rzeczy, to uważaj, bo przyjdą te pieniążki, ale będzie jakiś konflikt z tą osobą, tak? Nieporozumienie. I to będzie no, w ciągu Możliwe w ciągu dnia, w ciągu 2 dni taka sytuacja będzie miała miejsce. Teraz tak, jest osoba, która odbiera dziecko, jest to związane z dzieckiem, coś będzie przy dziecku, będzie jakaś kobieta, która wystawi ci mandat, jest to osoba, która będzie krzyczeć na mieście, jest to osoba, która będzie chciała pokazać, że ona ma władzę, jest to osoba, która nie ma doświadczenia, nie ma nie tylko doświadczenia, ale jest to osoba tępa strzała. Od razu wam mówię, na nią haczyk zawsze znajdziecie. Jest to osoba, która gada bez sensu. O, na takiej zasadzie. Druga rzecz jest taka, jest ktoś w izolacji i będzie miał do czynienia z osobą. Teraz tak, jeżeli oglądam jakiś osoba, która jest prawnikiem, tu bym, czy no, w urzędzie nawet robisz, czy nauczyciel, to będziesz miała do czynienia z osobą kłamliwą. Osoba, która powiesz, no kuźwa, no dobrze facet czy kobieta mówi, jest to osoba kłamliwa, jest to oszustka, jest to oszust, dlatego tutaj już Wam mówię, nie wchodzić w żadne dyskusje. Jest to mężczyzna, który został zraniony lub kobieta, która została zraniona, tak? Tutaj będą zranienia możliwe słowne, ale również oczywiście cielesne, czyli bijatyka, o, na takiej zasadzie, tak? Teraz tak, idzie do Was oferta, idzie do Was oferta, pieniądze idą. Tutaj dostanie ktoś, kto ciężko na nie zapracował. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że jeżeli parami jest osoba, która ciężko pracuje, a druga taka leniwa robi, ale nie chce mi się, to tutaj będzie nagły wydatek, nagłe potrzeby na pieniędzy, czy cokolwiek, warto wziąć swoje oszczędności, tak? Jeżeli mam mówić komuś, będziecie chcieli pomóc, nie pomagajcie, dlatego że to jest osoba, która no, nie chce jej się pracować. I teraz tak, będziecie mieć do czynienia z urzędniczką. Jest to osoba, która też fajnie mówi, tak se pleni, możliwe, że ma coś z głosem. Jest to osoba, która Wam pomoże, jest to osoba, która Wam da pewne wskazówki. Warto, warto ją poprosić o pomoc, warto, warto z nią porozmawiać. Jest to osoba, która Wam udzieli czegoś, rady, porady, ale też udzieli jakiegoś gotówki, tak? Zastrzyk gotówki. Teraz tak, jest jakaś osoba, która się odetnie i to jest możliwe, że to jest też osoba, która opiekuje się lub jest nauczycielką. Tutaj jakaś wiadomość będzie od takiej kobiety i ona będzie rozmawiała z mężczyzną. Mężczyzna, który jest kłamliwy, ale jest to też i podrywacz. Jest to osoba, która Jako facet, to mi się, jako osoba taka starsza, taka facet z brzuszkiem, pewny siebie. On ma podejście do kobiet takie, że każda leci tylko na pieniądze. Jest to osoba taka, która wiecie co, widzi jeżeli chodzi o faceta, widzi wobec kobiet takie nie dasz rady beze mnie, na takiej zasadzie. Tutaj idą pieniążki, idą i tutaj bym bardziej uważała i temu mężczyźnie bym nie zawierzyła, nawet bym jemu nie pożyczyła, bo to jest słodko pierdząca osoba. Teraz tak, jest la la. Mamy bingo, już wiem, o co chodzi. Teraz tak, będą dwóch facetów, jedna kobieta, będzie spotkanie, będzie jakaś rozmowa, coś nowego, tak? To już od razu mówię, że jeden facet jest bardzo taki konkretny, jest taki pomocny. Te spotkanie, powiem szczerze, to możliwe, że będzie dwie pary, czyli mąż, żona, dwóch wspólników, ktoś z takich rzeczy. Warto wejść w tą ofertę, czy tą propozycję, czy propozycja pracy, warto w nią wejść. A dlaczego? Dlatego, że przyniesie ona lepsze rezultaty, no, jeżeli chodzi o dochody. Tutaj o współpracę, czy dodatkowa praca, tak, idziecie w to. Teraz tak, ja to muszę powiedzieć, będzie kobieta miała dwóch panów do koloru, do wyboru. Jeżeli będziesz miała dwóch panów do koloru, do wyboru, wybierz tego takiego, co powiesz, nie, on mi się nie podoba, bo to jest ten facet, który ma lepsze samopoczucie, jest to facet, który będzie dbał o kobietę, jest to facet, który tak jakoś, no, będzie ci o wiele lepiej z nim, tak, jeżeli chodzi o życie, bo ten drugi to jest taki, kurde, cwaniaczek, taki będzie chciał się do niego troszeczkę upodobnić, o, na takiej zasadzie. I idzie, kochani, jakiś mężczyzna, który nie dostaje od partnerki. Dlaczego nie ma barabara rykityki? Bo jest blokada serca. Z czym spowodowana? Z osobą, która się pojawiła. Więc tutaj panowie działać wobec swoich partnerek, bo tutaj dwóch panów idzie, będzie u tej kobiety, tak? Więc tutaj ja bym uważała. I spotkanie będzie towarzyskie, zwracać uwagę na zachowanie, na jak jedna osoba będzie postrzegała Was, czy swojego partnera lub Wam mówiła, czy partnerkę o tej osobie, dlatego że to jest osoba, która jest nieuczciwa. Jest to osoba, która wymyśla i to będzie wymyślała i będzie to wypowiadała, że Wy ją złapiecie na kłamstwie, chociaż na jednym kłamstwie, mówicie pas. Mówicie pas. I to nie ma teraz związane z życiem, czy z kasą, czy z, to jest ogólne. Mówicie pas. Nie możecie wejść, bo to jest osoba, która łatwo chce zarobić pieniądze. Łatwo. Słodko pierdząca. I wiecie co, to jest związane, bo ja już łączę, jest to osoba, która możliwe nie ma mieszkania, możliwe łatwo, szybko, możliwe, że ma dużo tych mieszkań, z takich rzeczy. To jest taka osoba, tu uważamy. I teraz tak, ból pleców się pokazuje. Możliwe, że ktoś będzie bardzo mocno z kręgosłupem. O, na takiej zasadzie. Dobra. Dziękuję Wam, koziorożce. A, jeszcze jedno. Konflikt będzie. Ktoś będzie chciał iść na porozumienie. Nie idźcie na żadne porozumienie, oszustwo jest. Nie idźcie. Nie, bo będzie oszustwo. Dobra. Koziorożce, ja Wam dziękuję. Ja zapraszam teraz byki. Osoby z poznaku byka. Byk, byk, byk. Teraz tak, propozycja idzie do Was, to jest raz. Od młodego chłopaka, jest to taka propozycja, powiem Wam szczerze, jest to osoba, która jest leniwa, ale chce szybko zarobić pieniążki. Jest to taka osoba, czyli ktoś będzie chciał zbudować takie, o nie wiem, jak w Mary Kay, czy w tym, w taką swoją grupkę i Wy macie pracować na niej, na takiej zasadzie, tak? Teraz tak, problemy z sąsiadami, to jest dwa, i problemy z osobą, która nadużywa alkoholu, jakieś nieporozumienia, tak? Jest to osoba, która możliwe, że z numerologii ma 12, możliwe, że to jest właśnie osoba też z 12, ale też i kochani z marca. A dlaczego teraz ktoś mi powie, dlaczego z marca? Albo to te osoby mogą mieć z Wami do czynienia. Tu musicie odwracać swoje sytuacje. Tak, tutaj macie ktoś, kto twardo stąpa po ziemi, czyli taki będziecie mieć z tyranem, z tyranką do czynienia, tak? Osoba, która wie, czego chce, osoba, tak ma być i już. Jest to osoba, która w rodzinie jest to tyran, taki tyran domowy. Z taką osobą będziecie mieć do czynienia i jest to, teraz tak, jest to osoba, która ma plan, zwracać uwagę, czy macie akty notarialne, zwracać uwagę, czy macie jakieś dokumenty przy sobie, czy wam nie zginęły, bo to jest osoba, która będzie dążyła do celu. To jest od razu w praktyce, jak robię te czytania, to mi pokazuje się, chowaj wszystkie dokumenty, bo ktoś będzie chciał, ktoś ci zwinie.
Jeżeli macie kłopoty prawne, sprawdźcie, dajcie jeszcze raz do zobaczenia komuś, kto się na tym zna, jakaś osoba urzędna, bo tutaj jest przepisanie komuś. Ktoś chce swemu też, bo to jest moje, na takiej zasadzie. Ktoś wam będzie chciał coś zabrać. Tutaj jest oszustwo pokazane i to jest zrobione za waszymi plecami. O, żeś ty, mój piękny Mary. Powraca osoba z przeszłości, powracają sytuacje z przeszłości. Więc tutaj musicie to już zapobiec, tak? Z takich rzeczy. W szafie coś możecie mieć. Ktoś się od was odłączył, zablokował przez telefon. Tu już ja mówię, nie wracajcie do tego. To jest raz. Druga rzecz jest taka, przeszukajcie ciuchy. Sprawdzajcie ciuchy, bo to jest nagła gotówka, znalezienie nagłej gotówki, ale to jest też, no kochani, sytuacje, które mają ciąg dalszy. To, co było 15 lat temu, 14, taka sytuacja teraz do Was znów powraca. Tu musicie sobie przypomnieć, ktoś powraca, pewne historie, pewne sytuacje i trzeba to jeszcze raz przejść. Teraz tak, wiadomości dostaniecie od osoby. Osoba, która na tle seksualnym ma jobla. Jest to osoba, która cały czas możliwe Was zanudza. Jest to osoba o krótkich włosach, ale lubi się tak mocno na krótko ścinać. Jest to osoba, która jest uciążliwa, tak? Tu będą wiadomości, nie brać nic do siebie, dlatego że to są wiadomości. Wiecie co? Jest to osoba taka, już dziecko jest mądrzejsze na takiej zasadzie, tak? Jest to osoba, która no tak, ale ja muszę postawić wszystko na swoje, tak jak ona chciała, tak? Na takiej zasadzie. I jest wyprowadzka pokazana, czy ktoś się będzie wyprowadzał, ktoś wyprowadzał, ktoś będzie opuszczał miejsce tam, gdzie ma swój gniazdo, czyli będzie jakaś wyprowadzka. Możliwe, że ktoś się właśnie, jeżeli mam połączyć te dwa fakty, wyprowadzał się, bo kupił coś swego, tak? Będzie jakieś kupno. Jeżeli będziecie mieli coś kupywać, to już od razu Was ostrzegam, sprawdźcie wszystko. Sprawdźcie wszystko, papiery, wszystko, każdy szczegół, nawet i w mieszkaniu, bo jest jakiś taki, no, Mogliście mieć to już wcześniej, że coś nie sprawdziliście i machnęliście, to teraz historia się jeszcze raz powtarza. Będziecie mieć do czynienia z osobą i teraz tak, jeżeli chodzi o osoba, która Wam wypłaca, będzie Wam to przedłużała. Jeżeli mam mówić konflikt, bo ktoś się nie będzie znał ani na żartach, ani nie będzie znał się na tym, jeżeli chodzi o papiery, dokumenty, że po prostu zwrócicie uwagę, ta osoba się odetnie i ta osoba będzie Wam robiła na przekór. Jeżeli macie osobę, która Wam remontuje coś, to tutaj jest osoba, która miała coś dokończyć czy cokolwiek, jak zwrócicie uwagę, ona się odcina. Nie będziecie mieć z nią wspólnego tego zainteresowania, ani tam wspólnego języka. Teraz tak, jest kobieta, która ma ukryty talent lub taką osobę macie, warto ją wykorzystać, warto ją poprosić o pomoc, warto, dlatego że to jest osoba, która Wam pomoże. Karty pokazują, że jest jakaś kobieta, która będzie między młotem a kowadłem, czego się dowiesz. Jeżeli ktoś mi powie czego, jest mężczyzna, który wchodzi w trójkąta, jest to mężczyzna, który wchodzi na trzeciego, nawet jak jest związek małżeński, jest to osoba tam, gdzie jest dobry seks, coś się dzieje, ona będzie z tobą i potem nagle nie ma jej. To jest taka osoba, więc tutaj bym uważała. Jest to osoba, która przeważnie w tej karcie, która dużo podróżuje, raz jestem tu, raz jestem tam, albo mnie przerzucili, albo mnie coś tam. Nie, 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 nie wchodźcie. Słodko pierdzący, on was będzie przekupiał lub przybrała jedzeniem, dobrym kwiatem. Na początku wam coś kupi, żeby się pokazać. A druga rzecz jest taka, jeżeli chodzi o pracę, to w pracy ktoś robi coś przeciwko wam, czyli musicie mieć kogoś, chociaż wy jesteście ziemia, ale to nie znaczy, że to wy jesteście takie, ale takie osoby możecie mieć, które są bardzo zakłamane, tak? I które dopuszczają się cudzołóstwa. Więc tu uwaga, bo jeżeli mam mówić, ktoś wam może przy trójce monet ktoś wam może powiedzieć coś, co macie zrobić, albo daj sobie spokój, a pod wami kopie dołki. Idźcie, róbcie swoje. Nie zmieniajcie toru. Będziecie chcieli coś zrobić skrótami, nie, nie róbcie, bo będzie wielki ząg. Ale jeszcze to zmartwychwstanie. Uuu, wyjazd, wyjazd. Teraz tak, no mogą być jakieś wyjazdy do pewnych miejsc, sytuacji lub jakaś osoba do Was przyjedzie, ale jest to związane z Ketu, dlatego już od razu mogę powiedzieć, będzie nagły wydatek, ale też i kupno na przykład auta, Wymiana coś w aucie, coś, co jest związane z pieniędzmi. Jeżeli mam mówić, jest mężczyzna, który jest, jak powiedziałam, zmienia kierunek, jest to mężczyzna, który jeździ, to jest to mężczyzna, który jest nieszczery. Jest to mężczyzna, który możliwe ma nie jedną kobietę, więc odpuszczamy sobie. Wyjazdy, jeżeli chodzi służbowe, kochani, to jedźcie, ale sytuacja jakaś się narodzi na nowo. Jeżeli powiecie mi, Złoty Tarot, czy ten mężczyzna jest ok wobec mnie, ja już mogę powiedzieć osobie, która by to dotyczyła i by miała taki rozkład, bym powiedziała, nie, to nie jest osoba, daj sobie spokój na takiej zasadzie. Ja Wam dziękuję, byki, i ja zapraszam teraz panny. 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 Co pan na styczeń? Teraz tak, będziecie mieć do czynienia z osobą, która straciła dziecko, osoba, która sama wychowuje dziecko. Jest to osoba, która ma szopę na głowie, takie włosy takie nietypowe, tak? To jest taka osoba i możliwe, że ta osoba po 14 godzinie się do Was lub z Wami skontaktuje. Karty pokazują tutaj, możliwe po 14, możliwe jak będziesz zmierzch. To jest raz. Druga rzecz jest taka, są trzy kobiety, jedna wieczorem do Was zadzwoni, będzie bardzo mocno płakać albo opowie Wam sytuację związana też i z Wami, nie słuchajcie jej, jest to osoba, która ma melancholię, jest to osoba, która ma swoją wizję, jest to osoba, jej powiesz tak, to ona tak powie, jej powie, no taka chorągiewka to jest, tak? Jej się nie słucha, tak? Dlatego, że przez nią będą jakieś problemy, sytuacje. Karty pokazują tutaj, że tu będą dwie kobiety rozmawiały, więc jedna czegoś się dowiesz, jakąś prawdę lub ktoś, kto na przykład na ciebie gada, z takich rzeczy, tak? Tu serca będzie taka sytuacja. Jest to osoba, która ma ból w sercu i w ciągu, możliwe, że w środę lub w ciągu 3 dni do Was napisze. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która jest urzędniczką i to jest osoba, która dobrze zarabia. Możliwe, że pracujesz też i przy mieście, w mieście, jeżeli urząd pracy, urząd miasta, ale też i możesz być księgową. Tu karty pokazuje teraz tak, albo ty będziesz chciała mieć jakąś, że na takiej zasadzie ja wam powiem tak, idziecie, coś załatwiacie, Jolcia, idziecie, coś załatwiacie, coś kupujecie, coś, albo jedziecie na przykład na wczasy i jest jakaś para i ta para, no, bierze tego, a potem powie, że coś zginęło na takiej zasadzie. To teraz to dla Was jest to, włączamy myślenie, analizujemy i słuchamy i patrzymy, co te osoby pokazują, bo tutaj jest ktoś będzie chciał odzyskać pieniądze, czyli jest to osoba, która jeździ, chce jeździć za darmo, żeby wszystko za darmo mieć, na takiej zasadzie. Ja tylko dałam przykład, tutaj jest taka sytuacja, więc ja bym zwracała uwagę. Jeżeli ktoś mi powie, złoty tarot, no ja taką osobę miałam na przykład w ubezpieczalni czy cokolwiek, no to ktoś, kto chce odzyskać swoje pieniądze. I teraz tak, jest to osoba dobra i zła, czyli mamy do czynienia z diabłem, czyli osobą, która będzie manipulować, że powie wam, idę na policję, czy z czymkolwiek, idziecie, dobrze, okej, tutaj jest manipulacja, tutaj jest, że coś dostaniesz wiadomość, ale też i coś odkryjecie, tak, na takiej zasadzie. Jest jakaś osoba, która jest w związku, możliwe, że to jest ktoś od was z rodziny, że jest w związku, tylko bo mam na przykład z tą osobą dzieci, albo ja ma pieniądze na takiej zasadzie, nic nas nie trzyma, nawet miłości nie ma, tylko jest kwestie pieniężne. Tu bym uważała na tą osobę, bo to jest manipulantka, tak? I teraz tak, jak tą osobę poznać? Proste i logiczne. Jest to osoba, która sama się śmieje z siebie. Bo ja to zrobiłam. Hi, hi. Albo i siedzi, się cieszy. Dla was jest aha, już cię mam. Na takiej zasadzie. Łatwo, łatwo to idzie wszystko, kochani, połączyć i uważać na takie osoby. Jest to osoba, która poprosicie o jakąś pomoc, ona wam nie pomoże. Ona pomoże tylko tym osobom, gdzie ma korzyści. Albo jest to osoba, tylko moja rodzina się liczy, na takiej zasadzie. Teraz tak, rozmawiają dwie osoby, kobieta i mężczyzna. Mężczyzna możliwe był alkoholikiem, jest na detoksie lub był alkoholikiem lub jakieś inne uzależnienia miał. Tu będzie jakaś rywalizacja i konflikt. Jest to też i osoba, która ma matkę, która wychowuje syna lub dziecko, tak? Tu jakieś wiadomości będą i teraz tak, ta matka jest dobra, opiekuńcza, ale wpada taki w szał albo w swój świat taki. Możliwe, że to jest związane też z nadużyciem czegoś, jakichś środków albo napojów. Jest związane, tak, tutaj jest konflikt związany z rodziną, z domem. Ja bym uważała, dlatego że wszyscy będą na was jeździć, was będą przytłaczać na takiej zasadzie. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że jest to związane też o jakaś para możliwe nadużywa alkoholu lub mają jakieś takie z takich rzeczy problemy, no to tutaj jest pokazana wizyta kobiety. Opieka społeczna, kontrola czegoś, z takich rzeczy będziecie mieć. I teraz tu zwracać uwagę na zęby, bo zęby się połamią. Dentystka jest pokazana i jest osoba, która Wam coś przekaże, zostawcie to dla siebie. Możliwe, że to dotyczy osoby, która jest rzekomo tarocistką, wróży. Możliwe, że ktoś się z Tobą zaprzyjaźnił. Jest to osoba, która chce Cię sprawdzać. Jest to osoba, która nie do końca no, jest szczera, tak? Dlatego tutaj bym uważała. Tutaj od razu powiem, są dwie karty, które pokazują, ktoś ma zdolności lub taką osobę poznacie. Na takiej zasadzie. Jest mężczyzna, który możecie powiedzieć kilka słów za dużo i on się odetnie. I to jest kobieta, która jest urodzona z maja. Więc kochani, proszę Was uważać. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca i dziękuję ślicznie i pozdrawiam.